Gry wideo przeszły ewolucję od niszowego medium do mainstreamu.
Kurwa, w Mario to była fajna fabuła, byłeś se ten, zajebistym ziomeczkiem, który ratował księżniczkę i o. A teraz nie wiadomo, czy to by była księżniczka, czy jakiś książę.
Przedstawcie swoje propozycje zarządowi, a jeśli nie dostrzegą w nich wartości, to umówcie się na kawę z działem marketingu i przeraźcie ich wizją tego, co stanie się, jeśli nie dadzą wam tego, czego chcecie. Jakiś czas później do internetu wypłynęły klipy z prezentacji Sweet Baby Incorporated, w której jeden z pracowników wprost stwierdza, że jednym z ich celów jest spalenie branży gier do gołej ziemi.
To on prawdopodobnie zagra Severusa Snape'a w nowym Harrym Potterze.
Na przykład sugerując, że w grze Marvel's Spider-Man dwa owocem nacisku firmy konsultingowej miała być obecność w świecie gry flag L G B T oraz to, że od białego Spidermana Petera Parkera bardziej zaradni wydają się być jego dziewczyna oraz czarnoskóry odpowiednik Miles Morales.
Witam, tu Gigaratelku.
Tymczasem będziemy oglądać film o Sweet Baby. Ale nie jest to długi materiał, on ma dziesięć minut. Ja lubię takie krótsze filmy oglądać, takie dziesięć piętnaście, to się fajnie ogląda, bo jeszcze nie jest się zmęczonym tematem.
W ostatnim roku przez branżę gier komputerowych przetoczyła się kontrowersja wokół firmy konsultingowej Sweet Baby Incorporated, która miała, wedle wielu doniesień, wymuszać na produkcjach wprowadzenie do fabuł politycznie poprawnych wątków, wliczając w to umniejszanie tradycyjnie popularnym postaciom, również w formie szydzenia z ich śmierci, czy nawet naciski na to, żeby postacie kobiece w grach nie były zbyt atrakcyjne. Co przełożyło się na falę złej
Znaczy, żeby nie były zbyt atrakcyjne, a także niezwykle silne, niezależne i, i zaradcze we wszystkim, tak. No. Czyli generalnie, żeby postaci kobiece przyjmowały stereotypowo oczywiście cechy męskie. No tak, taki był pomysł na silne kobiety w, według tych źródeł.
prasy, oburzonych graczy i ostateczne odcięcie się od firmy szeregu studiów tworzących gry. Jest to też jednak dobra okazja do zapytania, czy dziś faktycznie zmienia się branża gier, czy po prostu zmienia się to, który aktywizm jest obecnie popularny. Gry wideo przeszły ewolucję od niszowego medium do mainstreamu. Wartość ich rynku przekracza według
Kurwa, w Mario to była fajna fabuła, byłeś se ten, zajebistym ziomeczkiem, który ratował księżniczkę i o, to było fajne. Potem się na ręce brało, świat był prosty, a teraz nie wiadomo, czy to by była księżniczka, czy jakiś książę. Kurwa, człowiek się pogubić może.
szacunków wielkie tradycyjne branże, filmową i muzyczną, a ich produkcja przestała domyślnie opierać się na małych zespołach skupionych stricte na realizacji pomysłu, wpadła za to w pułapkę korporacyjnych labiryntów organizacyjnych oraz trafiła do kręgu piekła zarządzanego przez marketingowców. Masowość za to namaszcza każde podlegające jej medium do bycia czymś więcej niż tylko produktem. Może się stawać nośnikiem informacji, a przez to narzędziem wpływu. A gdy tylko pojawia się ku temu okazja, do naszych uszu chcą mówić nie tylko reklamodawcy, w kolejce czekają jeszcze ideolodzy. Sweet Baby Incorporated to kanadyjskie studio założone przez byłych pracowników Ubisoftu, które zajmuje się konsultingiem
<laughs> Dodajmy upadającego Ubisoftu. Czy to przypadek? Nie wiem, się domyślam.
przy tworzeniu gier komputerowych, dotyczącym fabuły w grach, dialogów, procesu budowania świata przedstawionego, projektowania narracji, a ich jasno zadeklarowanym celem było promowanie w grach różnorodności, równości i inkluzywności.
Jednakże kilka miesięcy temu popularność zyskały klipy z prezentacji Kim Belair, współzałożycielki firmy, w której z dumą prezentuje ona metody, jakich firma używa, żeby zastraszać studia tworzące gry, wymuszając na nich skorzystanie z ich konsultacji, grożąc, że jeśli nie uczynią tworzonych gier bardziej
Ja wam powiem, że zanim jeszcze w ogóle były te afery z Ubisoftem, takie no te ideologiczne, że tak powiem, to ja nie był, już od długiego czasu nie byłem w stanie grać w gry Ubisoftu, bo to były zwykłe tasiemce tworzone na podstawie tych samych schematów i wiele gier, które odpalałem, no wyglądało tak samo, były te same schematy, kurwa, jakby jedni ludzie to robili, wszystko jest z jednej kalki i Assassin's Creedy są tego idealnym przykładem. Oni, to jest dosłownie jeden do jednego, była dosłownie wsadzana ta sama gra z totalnymi zapychaczami i sztucznie wydłużaną rozgrywką. To było tak w kurwę nudne, tak płytkie. Naprawdę, ja wiem, że część osób się ze mną nie zgodzi, bo, no bo pewnie jest tam zajaranych serią Assassin's Creed czy coś i spoko. Natomiast z mojego punktu widzenia to były totalne tasiemce i dojenie ludzi z kasy.
Witam wśród gigaratełków.
Mało tego, jak dobrze pamiętam, to najnowsza część Settlersów, o których nawet pewnie nie słyszeliście, kupiłem to kurwa w sklepie Ubisoftu i to jest gorsze niż gra mobilna. Wyjebali mnie na kasę. To jest, nigdy nie poczułem się tak oszukany, jak kupując tamte Settlersy. I dlatego ja już dawno odbiłem się od gier Ubisoftu, żadne trailery nie wierzyłem i nie kupowałem w ogóle tych gier, bo wiedziałem, że zajaram się tym, że może, nie wiem, świat, który przedstawiają, jest ciekawy, ale potem odpalę grę i będę się czuł jak w każdym Assassin's Creedzie, w sensie w dowolnej grze. Było kupić na Steamie, to byś mógł zwrócić. No właśnie, no to teraz to i ja wiem. No.
poprawnymi politycznie, to czeka ich zalew internetowego hejtu. Jak sama sugerowała, przedstawcie swoje propozycje zarządowi, a jeśli nie dostrzegą w nich wartości, to umówcie się na kawę z działem marketingu i przeraźcie ich wizją tego, co stanie się, jeśli nie dadzą wam tego, czego chcecie.
No i teraz ja pamiętam, że jak to oglądaliśmy, to chyba u Drwala czy u kogoś oglądaliśmy ten wątek z tym cytatem, który jest ewidentnym szantażem, to że podobno ten klip był tak ucięty, że ona niby to powiedziała, ale za chwilę dodała, że to żart. No i dla mnie, dla mnie to niewiele zmienia osobiście, bo rzucenie czegoś takiego, mając, zajmując się, wiecie, jakąś taką komunikacją, próbą szerzenia jakichś wartości gdzieś tam w grach, no było w chuj na miejscu, plus no ja mimo wszystko uważam, że to nie do końca są żarty. Mimo wszystko uważam, że to nie do końca są żarty. Lepiej się nie śmiać, bo C D Projekt też ich zatrudnił na Wiedźmina cztery, a z trzy, a z trzy czwarte ekipy od Wieśka trzy już tam nie pracuje. No wiem, kurwa, serio, no nie wiem, bardzo mocno liczę, że nie wiem, no to, to jest takie myślenie życzeniowe, ale żeby Wiedźmin cztery był właśnie pozbawiony tych wszystkich kurwa ideologicznych wstawek, tylko żeby ludzie, którzy to tworzą, skupili się na tym, żeby zrobić dobrą grę z ciekawą fabułą, a nie to, czy ktoś ma kurwa jaja, czy ktoś ma ci, czy identyfikuje się tak, czy srak, czy ma takie zaimki. Serio, to jest, to jest totalnie nieistotne. Żeby po prostu się skupić na tym, żeby powstała fajna gra w zajebistym uniwersum, które ma ogromny potencjał i żeby to było najważniejsze drogowskazem przy tworzeniu tej gry. Niestety wiemy też, że uniwersum Wiedźmina jest wdzięczne, jeżeli chodzi o takie kombinacje i skupienie się nie na tym, co trzeba, więc to ryzyko istnieje, no ale no nie wiem, no chciałbym, no bo jestem zajarany, no Wiedźmin trzy moja ulubiona gra, no na zawsze w serduszku razem z dodatkami, no i chciałbym, żeby czwórka też była dobrą grą po prostu, ale no... No obawy są, tak, obawy są niestety. Wiesiek trzy miał dobrze zrobione polityczne tematy, ale no właśnie trzeba umieć. Tak, bo nie chodzi o to, jakie wątki poruszasz. To dobrze, jak poruszasz jakieś tematy trudne społecznie czy coś, ale po pierwsze, czy to jest spójne ze światem, który tworzysz, czy jest to fajnie wplecione w fabułę i przede wszystkim, czy nie jest takie kurwa nachalne, nie? Czyli, że ty jesteś w stanie zrozumieć, o czym jest problem, ale nikt ci tego nie wsadza do gardła, tak jak było to zrobione na przykład w Dragon Age'u i z tą scenką, gdzie ci tłumaczą zaimki. No kurwa, przecież to jest taki cringe, przecież to jest tak obrzydliwe, jeżeli chodzi o przedstawienie tego i takiej, nie wiem, jak, jak nagle traktujesz gracza, jakby był jakiś, nie wiem, kurwa, niedorozwinięty, jakbyś w przedszkolu był i ci pani tłumaczyła na lekcji jakiś temat, no, no traktujesz graczy jak debili wtedy. No i mam nadzieję, że po prostu w Wiedźminie tego nie będzie, no. Baldur trzy i ruchanie niedźwiedzia. No wiele osób przytacza przykład Baldura jako przykład gry, która zrobiła dobrze, jeżeli chodzi o przedstawienie świata i jego różnorodności. No ale jednak stawiając jako priorytet fajną rozgrywkę i fabułę, a nie skupianie się na tym, to jakich zaimków używa, no po prostu. No nie wiem, to jest, nie wiem, dla mnie to jest oczywiste, nie, że gra ma być po pierwsze dobrą grą, a <laughs> jakby może przy okazji mieć jakieś inne wątki, no ale się okazuje, że w niektórych firmach się te priorytety przestawiły i się ludziom w głowach popierdoliło. Na szczęście mam nadzieję też, że rynek graczy będzie to weryfikował tym, co najbardziej dotyka twórców, czyli portfelem, i nie będą kupować gównianych gier. No mam taką skromną nadzieję. Czy tak będzie na dłuższą metę, zobaczymy.
Jakiś czas później do internetu wypłynęły klipy z prezentacji Sweet Baby Incorporated, w której jeden z pracowników wprost stwierdza, że jednym z ich celów jest spalenie branży gier do gołej ziemi.
<laughs> Ja pierdolę, no brzmi jak idealna propozycja współpracy, kurwa, z jakąś firmą. E, co nam oferujecie? No spalenie branży gier. <laughs> Okej, zapraszamy, dzień dobry, witamy w zespole. Widziałem, kto ma zagrać Severusa Snape'a w nowym Harry Potterze? Nie, nie śledziłem tego. To on prawdopodobnie zagra Severusa Snape'a w nowym Harry Potterze. H B O jest bliskie wybrania brytyjskiego aktora Paapa Essiedu, znanego między innymi z serialu Gangi Londynu, do roli Snape'a, donosi The Hollywood Reporter. W sprawie angażu aktor, aktora mają trwać rozmowy, choć H B O nie podjęło jeszcze ostatecznej decyzji. H B O zapowiada, że o ile wiernie odwzorowuje książki J K Rowling, o tyle jeśli chodzi o casting, stawiają na różnorodność. No ja powiem tak, widzicie, bo tu nie chodzi generalnie o kolor skóry, nie? Bo wiadomo, że dla niektórych to jest kontrowersja. Ja uważam, że tu w ogóle nie chodzi o kolor skóry, tylko chodzi o to, że jako odbiorca w dzisiejszym świecie zaczynasz zastanawiać się nad tym, czy casting jest prowadzony dlatego, że ten człowiek najlepiej sprawdził się w tej roli, znaczy zdaniem ludzi, najlepiej tworzących ten serial, najlepiej sprawdzi się w tej roli, że najlepiej wczuł się w postać, najlepiej ją odwzorowuje, ma najlepsze umiejętności aktorskie w tym zakresie, czy może dlatego, że nie do końca ma te cechy, ale muszą mieć czarnoskórego aktora w swoim, w swoim zespole, bo inaczej będą spizgani. I w momencie, w którym jako odbiorca zaczynasz mieć wątpliwości, jakie są priorytety przy wyborze takiej obsady i, bo, i masz wrażenie, że twórcy serialu boją się, że jak nie będą mieli jednego czarnoskórego, jednego Azjaty, jakiegoś Hindusa i tak dalej, to zostaną posądzeni o rasizm i dlatego niektórych ludzi wciskają tam na siłę, mimo że być może nie najlepiej wypadli w castingu, no to zaczynasz się obawiać o samą jakość produktu, który na podstawie takich wartości ma powstać. No i zakładam, że no tutaj mamy taki przykład tych obaw ludzi, nie? Że jaka jest geneza, czy gość rzeczywiście się najlepiej tam sprawdził, czy może inne zmienne mają tutaj kluczowe znaczenie. No. Czy myślisz, że nie jest dobrym aktorem? Nie mam pojęcia, ja omawiam problem, ja nie znam tego gościa, nie oglądałem żadnego serialu z nim, nie mam pojęcia, po prostu mówię, jakie są obawy ludzi. Tym bardziej jak masz w temacie Harry'ego Pottera, a w zasadzie bardziej J K Rowling, która była oskarżana o jakieś tam uprzedzenia do ludzi i H B O, które w sumie z jednej strony powiedziało, że ma to wyjebane i chce ją zatrudnić do współpracy, z drugiej no jednak obawia się jakichś rzeczy wizerunkowych i jak widzisz, stawiają na różnorodność. Ja bym chciał, żeby przeczytać, że jeśli chodzi o casting, stawiają na jakość. O, i czemu tu nie może być jakość, tylko jest różnorodność? Dlaczego nie może być stawiamy na najlepszych, tylko jest różnorodność? Czemu? Były przypadki, gdy aktor nie odpowiadał kolorem skóry od oryginalnego źródła, na przykład Nick Fury był w filmie Bruce Wszechmogący grany przez Morgana Freemana, ale było to na tyle dobre, że nikt się nie oburzał i nikogo nie obchodziło, jaki był oryginał. Znaczy to myślę daje, że wiesz, no, no bo właśnie dlatego, że taki aktor jak Morgan Freeman, kojarzysz go z jakością, więc domyślasz się, że głównym priorytetem przy wyborze takiej osoby do roli, jak Morgan Freeman, tak, była jakość tego, jak on gra, bo nie obawiasz się tego, że to jest, no dlatego, że jest czarnoskóry, tylko dlatego, że jest zajebistym aktorem i dlatego nie ma tam kontrowersji, nie? Po prostu, wiesz, to jest tak, czasami mówią, że o, a to dlaczego ty w ogóle zwracasz uwagę na kolor skóry, nie? Tylko z drugiej strony wyobrażacie sobie na przykład biografię Baracka Obamy, w którą grałby biały człowiek?
Ale wiesz, jak masz w książce napisane, że jest biały blady mężczyzna, to co innego. Daniel miał H S J T za kolor oczu, bo miał uczulenie na soczewki i nie miał zielonych oczu. Tak samo ze Snape ma konkrety wygląd w książce, tak jak sa oryginalny kociak postaci.
Wiesz, ale Klaudii, więc ja czaję, że chodzi o zgodność ze źródłem dla niektórych ludzi, że to jest główny argument, tylko znowu wtedy wchodzisz w jakieś rozważania w stylu, no dobra, ale to jest jakaś wolność twórcza, a jakie znaczenie ma ten kolor skóry w takim razie, czemu się na tym koncentrujesz, czy ostatecznie chodzi o to, żeby ktoś dobrze zagrał swoją rolę i tak dalej, i tak dalej, nie? Że dlaczego ci to coś zmienia, dlaczego to jest taka ważna zmienna, że wchodzisz w takie rozważania. No, ja osobiście jestem fanem, jak coś jest zgodne ze źródłem, to jest, czyli na przykład jakby była biografia Baracka Obamy, tak, chciałbym, żeby to grał czarnoskóry aktor i No po prostu byłoby to dla mnie bardziej przystępne wtedy, bo jest zgodne ze źródłem na przykład. No i tak samo tutaj, no jak są jakieś postaci, no to wolałbym, żeby to było zgodne z oryginałem, no ale ktoś może mieć swoją wizję artystyczną tego, nie?
Może różyczki, piękny kawalerze.
Ostatecznie chodzi o to, żeby było dobrze odegrane.
No wizerunek Snapa był dość znaczący dla fabuły.
No to prawda, no. Niemniej i tak uważam, że ostatecznie najważniejsze jest, jak ta osoba to zagra. I jeżeli faktycznie na koniec ten gość chujowo zagra swoją rolę i tym samym się bardziej potwierdzi, że został wybrany niekoniecznie ze względu na swoje umiejętności, no to, no to witamy po raz kolejny w problemie popkulturowym i tego, dlaczego ktoś dostaje rolę. Podobnie jak w tym filmie, co w sumie oglądamy w tle o Sweet Baby.
Ze współpracy ze Sweet Baby Incorporated publicznie wycofało się studio Square Enix, którego dyrektor wprost stwierdził, że postacie w grach nie powinny być brzydkie, ale fajne i zachęcające. Jak komentowano to na I T Hardware, Square Enix postanowiło nie ulegać modzie i presji niektórych środowisk i zakończyło współpracę z firmą, która znana jest z psucia gier. W efekcie tego wszystkiego Sweet Baby stało się branżowym memem kojarzonym z kontrowersjami i wściekłymi konsumentami. Widać to nawet w polskiej części internetu, gdy spojrzymy przykładowo na wynik ankiety przeprowadzonej przez portal p p p kropka p l, gdzie dziewięćdziesiąt pięć procent użytkowników stwierdziło, że powinno się bojkotować firmy takie jak Sweet Baby. Ich byli pracownicy przyznają, że posiadanie firmy w swoim C V utrudnia im w tej chwili nawiązywanie nowych współprac. Firma kompletnie zmieniła też
<laughs> Ojej, jaka szkoda. <laughs> No kurwa, popatrz. <laughs> Ale szkoda. Jezu, niesamowite. I bardzo dobrze. No i bardzo dobrze. No.
swoją stronę internetową, usuwając z niej szereg informacji o wcześniejszych współpracach ze studiami gier. A internet w ostatnich
Kiedy twoja praca jest tak dobra, że aż zaczynasz jej się wstydzić, no to, to tak. No.
miesiącach zalewały wręcz materiały krytykujące lub wyśmiewające działania firmy. Na przykład sugerując, że w grze Marvel's Spider-Man dwa owocem nacisku firmy konsultingowej miała być obecność w świecie gry flag L G B T oraz to, że od białego Spider-Mana Petera Parkera bardziej zaradni wydają się być jego dziewczyna oraz czarnoskóry odpowiednik Miles Morales. Zauważmy jednak, że wbrew obrazowi, jaki może to kreować, nie wszystkie gry, przy których tworzeniu konsultowano się ze Sweet Baby Incorporated, nie spodobały się graczom. Z ich usług korzystano między innymi tworząc God of War Ragnarok oraz kilka innych tytułów, które okazały się niezwykle popularne, w tym wspomniany już Marvel's Spider-Man dwa, który mimo iż był przez niektórych twórców przytaczany jako rzekomo zniszczony przez aktywistów, to osiągnął komercyjny sukces i jest wyraźnie pozytywnie oceniany przez graczy. Nie ma jednoznacznej zależności mówiącej, że korzystanie z konsultacji tej firmy sprawiało, że gra nie podobała się graczom. Oczywiście ktoś mógłby chcieć spekulować, że w przypadku wymienionych tytułów ich sukces odbył się nie dzięki wpływowi tych konsultacji, ale pomimo ich. Warto tutaj przytoczyć słowa
<laughs> Nie dzięki, tylko pomimo, no. Pewnie trochę tak jest, że jak dasz im się rozpasać i nie utniesz tego trochę patrząc na to, co się opłaca, to pewnie można daleko popłynąć, tak jak widzieliśmy w Dragon Age'u na przykład, można do tego stopnia popłynąć, ale może też, no faktycznie, jak utniesz to w zarodku i no coś tam przejdzie, żeby nie było, tylko w ogóle po chuj zatrudniać ich. Ja tego nie czaję. Czy naprawdę, nie wiem, jakieś wielkie korporacje potrzebują, nie wiem, takiej wielkiej firmy, żeby y, pamiętać, żeby do gry wrzucić jakiegoś czarnoskórego geja, lesbijkę i tak dalej. I to, to naprawdę potrzebują jakichś konsultacji wielkich, żeby być różnorodni? Poważnie?
Mary Kenny, dyrektorki narracji w Insomniac Games, która stając niejako w obronie Sweet Baby Incorporated stwierdziła: oni konsultują, prowadzą badania, podrzucają pomysły i opinie, a może nawet piszą scenariusze, ale nic z tego nie trafi do gry, jeśli nie zgodzą się deweloperzy. Sweet Baby nie wkracza, tak samo jak każda inna firma konsultingowa, z celem zrujnowania gier. Co przypomina, że prawdziwa natura relacji pomiędzy firmą a studiami deweloperskimi pozostaje owiana tajemnicą, a opieramy się tutaj jedynie na oficjalnych przekazach P R-owych. Oraz że głównym naocznym powodem kontrowersji, na które firma sobie zapracowała, była właśnie agresja w komunikatach jej pracowników i założycieli. Zaś zacytowane podejście sugerowałoby też w dość zrozumiały sposób, że firmy konsultingowe mają nie większy wpływ na ostateczny kształt gier niż ten, na jaki pozwoli deweloper. Oznaczałoby to, że nachalne, poprawnie polityczne wątki, pomysły niepopularne i kompletnie oderwane od oczekiwań graczy wydarzyły się jedynie tam, gdzie tego typu sugestie padały na podatny grunt po stronie samych twórców. Co z kolei może prowadzić do pytania, czy i dlaczego istniały warunki, w których niektóre firmy godziły się na tak silny wpływ ze strony aktywistów. Zwróćmy uwagę, że dziś po serii kontrowersji na stronie firmy napisane jest jedynie, że pomagają tworzyć lepsze historie. Jeszcze kilka miesięcy temu deklarowali tam swoją misję jako tworzenie bardziej empatycznych historii, dywersyfikację branży gier wideo i uczynienie gier bardziej znaczącymi i inkluzywnymi.
No i dalej mają dokładnie tą samą misję, tylko są obsrani tym, jak zostało to odebrane społecznie i że później nikt nie chce z nimi współpracować i dlatego se zmienili na grzeczniejszy, bardziej stonowany opis, ale ideę mają tę samą, no.
Jednakże w dwa tysiące dwudziestym roku było to wyrażone na ich stronie znacznie bardziej precyzyjnie, a mianowicie informowano tam, iż jest to firma zarządzana przez osoby czarne i queerowe, której celem jest wsparcie interesu tych grup w niepewnych,
<laughs> No, to zajebiście obiektywne podejście mieli na pewno do tego tematu i to wcale nie jest tak, że w związku z tym próbowali forsować y, głównie swoją narrację i zaznaczać swoją pozycję w tym, no tak.
doprowadzających do wściekłości czasach, w których pozwala się na przemoc wobec nich. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wspomniana Kim Belair w swoim wystąpieniu na Zozo Festival wprost stwierdziła, czwartym wspomniana Kim Belair w swoim wystąpieniu na Zozo Festival
Ja, jak zo, jak czy... <laughs> Zozo, przypadek? No, nie sądzę, nie sądzę, że akurat Zozo.
wprost stwierdziła, że firma zyskała rozgłos i popularność w roku dwa tysiące dwudziestym w dobie fali protestów Black Lives Matter oraz Me Too, kiedy to firmy były marketingowo zainteresowane zasygnalizowaniem klientom tego, że popierają popularne w mediach trendy. Co zresztą
No, a teraz mam wrażenie, chociaż to pewnie jak zawsze jest kwestia bańki, że te trendy się zmieniają i ludzie się odbijają od tej ściany. No i teraz wszystkie takie firmy pokroju Sweet Baby czy, czy takie nie wiem, gwałtowne zmiany wizerunkowe jak te w Jaguarze, no będą niestety negatywnie odbierane przez większość y, ludzi. Takie mam wrażenie, ale to może być tylko moja bańka, nie?
Wpasowuje się w relacje wielu firm, które przy okazji rezygnowania z inicjatyw D E I, czyli różnorodności i inkluzywności, albo w swoich produktach, albo w strukturach wewnętrznych, wprost przyznawały, że pierwotnie zainteresowały się wdrażaniem ich właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym w bezpośrednim następstwie klimatu społecznego po zabójstwie George'a Floyda. Jednak już w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym z programów D E I oficjalnie wycofały się takie giganty jak Microsoft, Ford Motor, Jack Daniels, Walmart i wiele innych, które opisywały przy tym zwykle, że udział w tych inicjatywach nie wpasowuje się już w ich cele biznesowe. Innym ciekawym przykładem w tym temacie może być nowa gra Dragon Age Veilguard, która również przyciągnęła wiele internetowej krytyki i oskarżeń o wciskanie tam poprawności politycznej. Między innymi przez umiejscowiony w quasi-średniowiecznym świecie fantasy wątek tłumaczenia rodzicom swojej niebinarności, czy bycie pouczanym przez niektóre postacie na temat preferowanych zaimków.
Hmm.
Gra była zresztą krytykowana też na wielu innych płaszczyznach. Wielu graczy zgłaszało wręcz wrażenie, że całość dialogów brzmi, jakby były napisane pod dyktando korporacyjnego H R-u. Do tego stopnia, że posądzano, iż wpływ na grę miało omawiane Sweet Baby Incorporated, po czym jednak firma oficjalnie temu zaprzeczyła. Niemniej jednak w niektórych przestrzeniach internetu tworzono wokół gry narrację, jakoby była ona powszechnie krytykowana i niepopularna. Mimo to gra sprzedała się w ponad milionie sztuk na całym świecie i ma ponad siedemdziesiąt procent pozytywnych ocen od graczy na Steamie, co pokazuje, że jest grupa odbiorców, którym
Nie, ale to w przypadku takiego tytułu jak Dragon Age <clears throat> i czyli triple A, milion kopii to nie jest dużo, w sensie to nie jest sukces.
Może tego typu rozwiązania w grze nie przeszkadzają. A nawet głośne oburzenie niektórych społeczności internetowych nie oznacza, że tego typu treści nie wpasowują się w niczyją wrażliwość. Problem jednak w tym, że Dragon Age Veilguard jest growym odpowiednikiem hollywoodzkiej superprodukcji dla mas. Tworzono ją przez dziewięć lat, co wyjaśnia też, dlaczego załapała się na okres, w którym politpoprawny klimat gier wydawał się opłacalny, i kosztowała wedle szacunków sto pięćdziesiąt milionów dolarów. A to by znaczyło, że nawet milion sprzedanych sztuk oznacza dotkliwą porażkę finansową. Tym bardziej, że już w pierwszych dniach od premiery zanotowano kilkadziesiąt tysięcy zwrotów od rozczarowanych produktem graczy.
No właśnie, jeszcze kwestia zwrotów. Znaczy tutaj też jest kwestia samej marki Dragon Age, która została w coś takiego przekształcona. Tu jest akurat z Dragon Age'em jest mnóstwo wątków i nie bez powodu ten temat się tak przewalił przez internet. Nie wiem, czy w Polsce akurat jakoś giga hucznie, ale na pewno na zagranicznym, bo raczej tam śledziłem ten wątek. No i no, no po prostu ludzi to zaczyna już wkurwiać, no. A tutaj dodatkowo nie chodzi tylko o to, że wyszła gra yy, w takim klimacie i z takimi scenkami, tylko chodzi też o to, że ludzie są wkurwieni, że taka marka jak Dragon Age, kojarząca się z takim dark fantasy, została przekształcone, przekształcona w jakąś kolorową bajkę edukacyjną na temat zaimków, no. No i to ludzi wkurwiło już na maksa, nie? Szczególnie gdzieś tam stałych fanów tej produkcji, że gdyby zrobili tę grę pod, pod jakąś inną nazwą, pod jakąś inną marką, to też by to trochę inaczej wyglądało. Pewnie nadal by było o tym głośno, ale na pewno nie aż tak. A, a tak to ludzie dorzucili to po prostu do worka kolejnych zniszczonych poprawnością polityczną gier czy tam uniwersów. No.
Sugerowałoby, że nawet jeśli istnieje nisza dla treści wpisujących się w trend szczególnego nacisku na grupy afirmowane w inicjatywach D E I, to nie jest to atrakcyjne dla masowego odbiorcy. Warto zauważyć, że dzisiejsze publiczne wypisywanie się z tego trendu podyktowane jest tym samym, co wpisywanie się w niego w poprzednich latach, czyli właśnie chęcią zasygnalizowania konsumentom udziału w popularnych w danym momencie zmianach społecznych. To samo zresztą można powiedzieć o firmach publicznie odcinających się teraz od współpracy ze Sweet Baby Incorporated. Tak jak zapraszanie tego typu konsultacji
Znaczy, najlepszym przykładem tego jest też często podnoszony argument, gdzie na przykład z jednej strony firma wyraża jakieś swoje wielkie poparcie dla L G B T Q plus i w ogóle och, jak to ideologicznie jesteśmy za tym, a z drugiej strony w krajach arabskich wrzucają jakąś cenzurę na treści, które produkują, tak żeby to było zgodne z tamtejszymi zasadami, żeby można było na tym rynku funkcjonować. Więc ta hipokryzja wielkich korporacji i dążenie gdzieś tam za słupkami jest oczywiście widoczne i to nawet teraz. No. Coś jak, jak Arkane w Chinach. No tak, no albo w Chinach, tak. No, no, że generalnie na świecie się okazuje, że ta wielka korporacja ma różne wartości w zależności od tego, co się opłaca na danym rynku, no.
do współtworzenia gier mogło wydawać się modne cztery lata temu, tak dziś modnym jest oficjalne zrywanie z nimi współpracy. Co dość jasno unaocznia, że tym, co ostatecznie rządzi w masowym przekazie, wciąż jest pieniądz. Z jednej strony nie jest to zbyt romantyczne i posiada wiele minusów, z drugiej oznacza jakąś władzę po stronie konsumenta,
Może różyczki? No to chyba wszyscy wiedzą, że korpo robi wszystko dla zysku, nie bo coś popierają. No właśnie generalnie tak, ale moment, w którym powstają rzeczy, które się nie sprzedają, a mimo to korporacje je forsują, przez co potem upadają, pokazuje, że czasem na stanowiskach, gdzie podejmowane są jakieś decyzje kluczowe dla tej korporacji, zaczynają zasiadać ludzie, dla których ważniejsze niż ten interes jest forsowanie jakiejś swojej idei. No i wtedy zaczynają się problemy finansowe, no ale to też zawsze można plus minus sobie zbadać, co gdzie się dzieje. Natomiast co do zasady, tak, korporacje idą za zyskiem i są w tym zakresie totalnie cyniczni i bardzo często hipokrytami, no tak. Natomiast czasem jest tak, że na fali danego trendu korporacja jest przeżarta tym trendem i osadza tam ludzi, którzy realnie coś forsują, no.
którego potężnym, świętym narzędziem pozostaje portfel, co przypomina też, że powinniśmy się nim odważnie posługiwać.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym.
No, yy, znaczy to taki materiał trochę po łebkach bym powiedział, no dziesięć minut trzydzieści sekund to nie jest jakaś wielka analiza dogłębna, nie ma tutaj jakichś yy, wątków szczegółowych, no takie o, o, go woke, go broke, no tak, to, to aktualnie scenariusz. No taki o, materiał może jak ktoś nigdy o tym nie słyszał, to coś ciekawego, jeżeli ktoś słyszał, no to nic nowego w zasadzie.